Cześć, dzisiaj jak co dzień będę zaczynała vlogi na TikToku o 22. Bynajmniej się postaram. Dzisiaj też się odpalam o 22. Jest 21:12, więc zaraz pędzę do domku i będę się po prostu odpalała. Co mam jeszcze powiedzieć? Dzisiaj tak naprawdę przesiedziałam cały dzień w domu. Nic nie robiłam, więc wypoczęłam po prostu, odpoczęłam. Leniwy poniedziałek miałam, więc jest dobrze. O, nie pokazywałam wam jeszcze tej bluzeczki, ani spodenek. Całość wygląda tak. Tak się prezentuje. To jest chyba z Tenesis, tak? A spodenki są z H&M-u. <laughs> Matko. No i co mogę wam więcej powiedzieć? Będę na bieżąco was tutaj informować o różnych zmianach w moim życiu. Tak naprawdę ostatnio miałam bardzo dużo pracy, bardzo dużo propozycji dostałam. Też musiałam sobie wszystkie przejrzeć, przeanalizować, więc bądźcie na bieżąco, na pewno będzie dużo więcej niespodzianek i też fajnych takich, dość ciekawych, więc zapraszam tutaj do oglądania. Buziaczki, pa!